Cześć! Obawiasz się, że pracownicy będą wykorzystywali służbowe notebooki do udostępniania internetu dla prywatnych urządzeń? Jeśli tak, to dobrze trafiłeś. Za chwilę pokażę na przykładzie konfiguracji dostarczonej przez Mateusza, jak zablokować tworzenie hotspotu Wi-Fi w systemie Windows dziesięć. Zapraszam.
Konfiguracja hotspota znajduje się w ustawieniach systemu Windows, w katalogu sieć i internet, w pozycji hotspot mobilny. Po włączeniu tej opcji będzie można podłączyć się dowolnym urządzeniem do sieci rozgłaszanej przez kartę Wi-Fi notebooka. Dane dostępowe do sieci znajdują się w tym miejscu. W celu wyłączenia tej funkcjonalności należy otworzyć rejestr systemu Windows naciskając Windows R, a następnie Regedit. Przechodzimy do klucza H K Local Machine Software Policies Microsoft Windows Network Connections i dodajemy wartość N C podłoga Show Shared Access U I. Domyślna wartość to zero po dodaniu takiego klucza. Gdy ponownie przejdziemy do ustawień hotspota mobilnego, zobaczymy komunikat, że niektóre z tych ustawień są ukryte lub zarządza nimi organizacja. Zostało tutaj zastosowane ustawienie z klucza rejestru, które blokuje konfigurację hotspota mobilnego dla zwykłego użytkownika.
Konfiguracja polegała na dodaniu tylko jednego klucza w rejestrze Windows. Jako administrator systemu możesz przygotować wcześniej plik reg i wdrożyć automatycznie na wszystkich urządzeniach taką konfigurację. Nie jest to czynność skomplikowana, a bardzo ułatwi wdrożenie takiej konfiguracji. Do następnego razu.